Kitka zamiast robić gena, to kurwa robi totem.
KitKat je KitKata. <laughs> Dobre.
Zabij się. Zmieniamy skina konwojki w Fortnite, to za Wojka podekscytował się. O, ale bym jakiś kozackie, nowki.
Czym ty mówisz? Nie działa, idzie tu.
Gdzie? On tu idzie. Suwaj dupę, suwaj dupę! Kurwa świnio! Kurwa!
<laughs>
Może ja cię przyjdę wyleczyć? Nie, bo to jest KitKat. Czy to jesteś ty? Z tą latareczką obsraną.
Ja robię gena.
Mhm.
To jest twoja stara, jest dobra.
<laughs>
Myślisz, że Random Bruce by mnie polubił?
No takiego prosiaka zawsze.
<laughs>
On idzie do mnie? Nie widzę go.
Wyczuł tłuszcz, to przyszedł. Oj, nie trafiłem skill, czekam.
Gdzie wy robicie gena, paniusie?
<laughs> W twojej starej. <laughs>
Na mainie jest zrobiony, chyba.
Twoja stara jest zrobiona. <laughs> Biegał jakiś kinek, rzucał palety po kolei, jak go nic nie goniło. No klasyczny, klasyczny.
Zamknij pizdę, kurwa, gruba się świnia, kurwa. Twoja stara, kurwa. Twoja stara, że zrzuca palety.
Twoja stara to jest świnia.
Kurwa, wiem. Twoja stara to kurwa Kiniaczewa.
<laughs> Nie rozumiem akurat.
Nie znasz jej?
Nie.
Kiniaczewa? To jest taka tłusta świnia.
<laughs>
W sumie. W sumie. A. A. Pierdolę.
Twoja stara. <laughs> Widzisz. Nie popłaca.
Nie, Boże, nie! Nie! No powiem ci, że aury jeszcze nie słychać, więc to jest Ghostface.
Twoja stara.
<laughs> Ja to Ghostface. Jest Ghostface, ty śmieciu.
O, tak. No co to?
Zgadłem.
Ale gówno. <laughs> Frajer, frajer. <laughs> Wiesz co ty jesteś? Ty jesteś air fryer.
Ja się na niego patrzyłem, on na mnie. Nic nie wygrywało.
<laughs> Twoja stara się patrzyła. <laughs>
Dawaj się, kurwa, zabijamy wszyscy.
Ale w grze, tak? W grze.
<laughs> Nie, grupowe samobójstwo. Jaki ładny gen. Co ja go zrobię? On cię goni?
No robię to ci starą.
Tutaj miałem powiedzieć, że jak się poddaje na huku, to jakieś są bany? Nie, no git.
No.
Miałem... Miałem reassurance. <laughs> Przydało się.
A to jest nie trzeba.
To jest twoja stara, tak?
Nie, to jest twoja.
Ale, ale, ładna.
No ludzie, no co to są za mapy? O kurwa, ale obornik tu jest.
Twoja stara w nim jest. Aż skillchecka nie trafiłem.
Ja
I wtedy...
Kurwa głupio. Coś takiego mówię. Do ciebie też w sumie, ale to przy okazji.
No to... <laughs>
Chodź, chodź, do Łomskiej.
Dawaj!
On się wraca już.
O, tu!
No niech ciebie goni, nie mnie, nie mnie, nie mnie!
Tam masz! Tam jest!
Ty kurwa tłusta świnio.
Nie widzę tu twojej mamy.
Okej. A w sumie zapomniałem, że ma...
No, ci powiem.
Zapomniałem, że mam Iron Graspa.
Wiele ci to dało.
Znaczy, że on ma Iron Graspa, zapomniałem.
Wiele. Brawo!
No.
Ty! Wesker! Chodź tu! Tu jest! Tu jest! Tego!
Mm. Czy ja się mogę wypaść w siedmiu F P S-ach?
Co on tu?
Mogę. Ojciec złapał? Jaka dziwka się da złapać przez jakąś abilitkę, jakiegoś dasha.
Ty, ale przecież twoja starej tu nie ma i nie dała się złapać.
Wyjdę, wyjdę, myślę, że po prostu wyjdę. Jakie łóżka.
Chuj ci do łóżka.
Idę do ciebie, idę do ciebie, idę do ciebie.
No nie, no proszę, ja gena, no i się nie trafiłem, przez ciebie się z...
O, masz, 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 masz ją. Kurwa.
Ja go trafię.
Okej. Okay. Zrobię tak. O, dobra. Że pizdę mój tak.
Co on tu robi?
Że pizdę mój tak. Wszelkiego antytunela i... Do ciebie sam...
Ty to mówisz co grę i nigdy go nie bierzesz.
No bo zapominam.
Ty weźmiesz...
<laughs>
Człowieku, ty weźmiesz D S-a i go nie trafisz. <laughs> To o czym my mówimy?
Stara nie P D S-a. Nie to.
Co, wyłącz to! Kurwa, no i chuju jebany!
Ja jestem gejem, ja jestem czarny. To mnie twój ścianik.
No co, jesteś ge... Aaaa! Puk, puk, kto tam? Pukam ci matkę. <laughs> A ten co robi?
<laughs> Kurwo jebana.
Weź się wykazał. O.
Ale się oślepił. No podnieś go!
Rurę.
No ty chuju! O, ty chuju!
Oj.
Czy my jesteśmy martwodupni? Czy my jesteśmy martwodupni? Ja się pytam. Czy my jest...
Lupuj na drzewie, lupuj, lupuj.
<laughs> No nie da się! Nie da się! <laughs> Moja reakcja.